Do tragedii doszło przy ulicy Batorego w Legnicy. Karetkę do jednego z tamtejszych mieszkań wezwała siostra czterdziestosześciolatka, zaniepokojona jego słowami po rozmowie telefonicznej. Gdy ratownicy zapukali do drzwi w klatce numer osiemnaście, ujrzeli ciało niespełna dziewięciomiesięcznego Szymona. Na widok obrażeń na ciele chłopca, między innymi na głowie, niezwłocznie wezwali policję.
Na miejscu zdarzenia znajdował się ojciec dziecka, który został zatrzymany. Był nietrzeźwy, miał półtora promila alkoholu we krwi, natomiast nie było tam matki dziecka. Policja niezwłocznie podjęła czynności w kierunku odnalezienia matki i w dniu dzisiejszym została ona zatrzymana, była także nietrzeźwa.
Dziś wiadomo już, że czterdziestodwuletnia matka jest alkoholiczką. Jak ustalili śledczy, ma inne dzieci, ale w przeszłości została pozbawiona władzy rodzicielskiej. Z relacji sąsiadów wynika, że nieżyjący już Szymon przebywał w patologicznym otoczeniu. Do drzwi mieszkania wielokrotnie pukała policja. Kłótnie czy krzyki dobiegające za jego drzwi nie były nowością dla mieszkańców kamienicy.
No były bijatyki, szum troszkę był, no my nie chcieli schodzić. Sąsiad, znaczy z dołu ten konkubin, nie wiem, przyjaciel tej dziewczyny, no był agresywny troszkę, jak sobie pił, o.
No jak ona była w ciąży z tym małym dzieckiem, tak, no to yy, też widać było, że nieraz jak w ciąży szła pijana, czy że paliła papierosy i tak dalej, co się nie mieści w ogóle w głowie osobie, która też ma dzieci. Yy, ale no, nie znałam jej reszty dzieci, tak?
Szczegółowe okoliczności niedzielnej tragedii ma wyjaśnić śledztwo prokuratury. Obecnie przesłuchiwani są potencjalni świadkowie.
W tych pierwszych czynnościach śledczych skupiamy się na zabezpieczeniu dowodów, poczynieniu ustaleń w zakresie przebiegu zdarzenia i na chwilę obecną ustalamy i wyjaśniamy zachowanie każdego z tych rodziców. I na to mamy czterdzieści osiem godzin od czasu zatrzymania.
Jak informują przedstawiciele legnickiej prokuratury, na dziś zaplanowana została sekcja zwłok niemowlęcia. Ma ona dać odpowiedzi na pytania dotyczące bezpośredniej przyczyny zgonu oraz sposobu, w jaki doznało obrażeń. Jak zaznaczają prokuratorzy, śledztwo jest prowadzone w sprawie zabójstwa Szymona dziesiątego grudnia. Chłopiec skończyłby dziesięć miesięcy.